Cześć, ja jestem Maciej.
A ja Karolina.
Dzisiaj zaprezentuję Wam Tajny Agent wydawnictwa Granna. Gra jest od 10 lat, od 2 do 10 graczy i
Czas gry 30 minut. No i co?
Otwieramy.
No, otwieramy.
otwieramy.
Dokładnie.
Tak, w grze chodzi o to, że będziemy wcielać się, jedna osoba będzie wcielała się w rolę tajnego agenta, a reszta graczy będzie detektywami, którzy będą starali się odkryć, gdzie skrył się tajny agent, w jakim kraju.
Co przedłużę?
Co tam mamy, Maciek? Pokaż.
Akta, jakieś akta,
Tak, sekretne akta.
w których mamy jakieś coś.
Jakieś symbole tam chyba są, coś, jakieś może podpowiedzi do tego, żebyśmy mogli...
Instrukcja.
Tak, instrukcja.
Taka oto.
Bardzo dużo kart.
Mogę przybliżyć.
Dużo kart. Nie za blisko, tak nie będzie widać. Troszeczkę dalej, nie.
Nie widać?
Dużo kart.
Dobrze, instrukcja, o, króciutka, więc fajnie.
No i to byłoby tyle.
Króciutka.
Mamy tylko akta, instrukcje i dużo kart.
Karty. Dużo kart.
Dużo kart.
Tak, na kartach mamy kraje. Wyjmijcie, pokażcie kilka.
Afganistan na przykład.
Tak, mamy tutaj różne kraje.
Tutaj.
I Maciek, tam masz jeszcze jakieś karty?
No, są tu jeszcze jakieś.
Tutaj są to samo i tak dalej, i tak dalej.
Tak, i tu są jakieś karty z symbolami. Cała gra będzie się opierała na zadawaniu pytań, więc grający detektywi będą musieli tak zadawać pytania, żeby odkryć, gdzie skrył się ten tajny agent.
Dokładnie.
Z tych kart.
To są różne pytania.
Tak, to z tego, co przeczytaliśmy na pudełku, a za chwilę się zabieramy za instrukcję. Gra fajnie się zapowiada, jest na dużą ilość graczy, więc super, będziemy mogli grać. Lubimy takie dedukcyjne gry, nie?
Tak, <laughs> dokładnie.
To co, bierzemy się za instrukcję.